Witajcie z powrotem. Teraz będziemy nagrywać Minecrafta, jak już to widać. No, pójdziemy teraz do kopalni. Nazbieramy jakichś surowców. Tego skąd? Creeper! Wow. Prawie mnie zabił. Giń, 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 giń! Nie! Giń, giń! Giń! Nareszcie go zabiłem. Zobaczymy, jak tam poszło z tym przepalaniem się. Na razie. Ponieważ nie można tak pójść bez niczego. O, 3 żelaza. Mamy akurat... Wow. Życie na gorąco, achievement. To chyba jest, ale nie wiem, co to jest za język. No, zobaczę sobie najpierw tego achievementa. Co to jest? Za achievement. Nie kojarzę go. Nie kojarzę. Ale dawno gram w Minecrafta. To jest znowu coś jest fajnego. Ciekawe, czy drzwiami można przepadać. Nie da się. To crafting table użyjemy. Najpierw pójdziemy tutaj. Muszę się oczywiście najpierw przygotować, zanim pójdę znowu do tych spawnerów i znowu mnie spróbują zabić. Żeby im po prostu nie było tak łatwo. No chyba wiecie, o co chodzi. To trochę byłoby głupie, że ledwo co idę, ginę, idę, ginę. Tak jak to było w poprzednim odcinku. Więc sobie najpierw pościnam to drzewo. Jak to ludzie niektórzy mówią, drzewno. A tak właściwie to po co mi jest ten... Właśnie do mnie teraz coś dotarło. Dotarło do mnie teraz, że po co ja przypadałem tym crafting tablem, skoro mogłem użyć czego innego, pójść do lasu, wziąć drzewo. Ale okej, dobrze, że drzewo to nie jest jakieś rzadkie jak diaksy. A obejrzyjcie sobie tego, jak to się nazywało. Odcinek Exploding TNT if wood was rare in Minecraft, czy jakoś tak. To jest śmieszne, możecie się po prostu popłakać z śmiechu tam, oglądając coś takiego. Tutaj sobie zrobię... Co by tu sobie zrobić? Wiem. Kilof. Bo bez kilofa to w ogóle nie miałoby sensu. Wezmę sobie zrobić coś takiego, tyle będzie wystarczyć. Mamy teraz 5. Jak to się wszystko przepali, to trochę poczekamy. I znowu pójdę sobie potem pokopać. To nie pokopać, tylko ściąć drewno. A się mówi tak potocznie, pokopać drewno. Drewna się nie kopie. A w Minecrafcie to chyba wszystko się kopie, ale nie wiem.
Dobra. Chyba zrobię sobie cięcie, jeżeli mam tak ciągle ścinać drzewno. Zapomniałem o tym drzewnie, które miałem teraz. Tutaj. To ja zrobię cięcie i się widzimy, jak skończę przepalać to żelazo z tamtego odcinka. Witam po przerwie. Teraz będzie... Teraz. Co ja tak z tym teraz na razie robię? Co zrobię teraz? Jakiś tam chestplate. A mogłem ten miecz zrobić. Szkoda, trudno. Niestety takie rzeczy się zdarzają czasami. Tutaj jest to... O co z tym chodzi? No przecież... Jak? To, że ja tutaj nie zrobiłem... Że ja co? Że ja niby... Że niby zepsuł się save? Że niby teraz się zepsuł mi save i... Straciłem dostęp do tej fajnej kopalni opuszczonej? Jak się dokopię z powrotem tam, to się z powrotem widzimy. Normalnie cięcie za cięciem. I znowu spotkamy się po przerwie. Już się tutaj dokopałem do tego miejsca. Trochę trudno będzie sam się dostać, ponieważ... No widzicie, nie jesteście ślepi. A jak jesteście, to radzę założyć okulary. I przewinąć sobie filmik. O, teraz już macie doskonały widok. Tutaj już do mnie strzelają. Ale ja tam przyjdę sobie, będę ich nawalał z kilofa. A przecież kilof służy przecież do nawalania. Jak dobrze sobie zrobiłem kolejny. A teraz gin, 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 gin i się ode mnie odtrzep. Dobra. Pamiętam tą jaskinię. Znam ją jak własną kieszeń. Więc jeżeli dobrze zakojarzyłem, to... Nie, to nie w tą stronę powinienem. O ile to jest ta jaskinia? Ile jaskiń jest w Minecrafcie? Na jednym Minecraftowym świecie potrafi być dużo jaskiń. Oczywiście, że jest zawsze dużo jaskiń, co ja gadam? Tylko że ja nie kojarzę na razie niczego tego typu i to nie ta jaskinia. Save się zepsuł, pogódź się z tym. Dobra. Dalej się żyje. To nic, że znalazłeś opuszczoną kopalnię. Przecież to tylko opuszczona kopalnia z bardzo fajnym spawnerem, z którego można zrobić ekspiarkę. Nic się przecież nie wydarzyło. Znaczy, oczywiście, że nic się nie wydarzyło, ale to też zawsze szkoda taka trochę.
Co to tak jęczą tutaj zombie jakieś tutaj? Nie wiem, o co chodzi. Weźcie, co wy mi chcecie pokazać, że tam kolejna jaskinia jest. Może to będzie tym razem ta dobra jaskinia. Ja sobie tutaj już zapalę pochodnie. A żeby było szybciej, to se. Co mi tam? I tak mam trochę żelaza. Dużo. Dobrze, dobrze, dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze, dobrze. Dobrze idzie, dobrze, dobrze, gin, gin, nie, nie zbliżaj się do mnie. Jest okej, dobra. Można zacząć eksplorację tego? No można. No nic ciekawego tu na razie nie ma. A dobra, tutaj wsadzę. No i co? No i sobie zrobię kolejne pochodnie. Bo coś trzeba zawsze mieć. No żelazo jest, no creepery są. Tak właściwie to ja nie wierzę, że jest tylko... Czy creeper został zabity, a nie, nie został zabity przez szkieleta. Dobra, gin tu szkielecie, nie zbliżaj się, nie strzelaj. I tak powinno być. Teraz. To zejdę sobie tam na dół. Szkielet! Ludzie. I co ja mam... To jak ja tam teraz dojdę do niego? Powinienem go... Wiem, że powinienem go teraz zaatakować. Co to było? Dobra, co to jakieś strachy? Spawner! Spawner! Widzicie to? Widzicie? Widzicie? Spawner tam jest! I będzie zaraz mnie coś zabije i będzie przekichany, znając moje szczęście. Tylko czego tu może być spawner? Ja obstawiam, że pająków. I pająków, miałem rację, bo tego to jest najwięcej. Tylko jak teraz tam wejść i nie dać się zabić? Dobra. Pojedynczo będę ich brał. Dobrze, dobrze mi idzie, dobrze. Na hardcora. Punch 1. No i co? No wiem, że powinienem mieć więcej tych pochodni. Dobrze jest, dobrze, mam tego węgla. Bo wiem, że to całkowicie nie eliminuje tego wszystkiego. Ale... No właśnie, jak widzicie to teraz. Ale coś spowalnia z tego, co wiem. I będę miał więcej czasu na inne rzeczy.
No jak to? No mam wiadra, mam płytę muzyczną i co tu jest? No no żelazo, zbroja dla konia. Bo tutaj jeszcze będę musiał wrócić, tutaj jeszcze wrócę, zobaczycie. Zostawię tutaj na razie to, co za bardzo nie jest potrzebne mi tu. I jeszcze tu wrócę. A tak właściwie to sobie koordynaty. Zobaczcie. To znaczy ja sobie zobaczę, żebym miał je nagrane. Że gdyby coś się jeszcze bardziej zepsuło, to żebym wiedział, co i jak zrobić. I co teraz robić? Co w takim momencie robić? No, wungiel jest. Udało się. Wungiel mamy. To co najważniejsze. Jeszcze jedno przerobię na to. I to przerobię sobie na to. No i to sobie przerobię tak, tak. I będę miał mnóstwo pochodni. Na razie jakoś dobrze idzie. Nie tak jak w poprzednim odcinku, co ciągle ginąłem. Ale to nie jest fajne tak ciągle ginąć. Wkurzające. A czy ciągłe ginięcie jest fajne? W ogóle. W Minecrafcie... Nieważne, nieważne, nieważne. Chciałam powiedzieć coś głupiego bym powiedział. A co? A ciągłe ginięcie w realu. A w realu ginie się tylko raz. Nie zastanowiłem się nad tym, co chciałem powiedzieć. A to co to za kotlina? Kotlina, dolina jak już prędzej. I ogórki atakują. Jakieś. A właściwie to wiem, że creeper to nie ogórek. A te nietoperze to nie wiem, po co to dali. To jest dla mnie zbędne wzbogacenie gry. Znaczy, a może i nie zbędne? Pamiętam to! Co? Save się nie popsuł? Jak to się, jeżeli się nie popsuł, to jak się popsuł, skoro to widzicie tamte moje schody, co to jest? No jak? No jak, że tam moje schody są, że się popsuł, nie popsuł? Dziwne. A ja tutaj jeszcze spadnę, więc trzeba będzie tutaj zrobić jakieś zejście na dół. Chciałem powiedzieć, zrobić zejście na dół, żeby zejść. Ciekawa funkcja zejścia. Nigdy nie wiedziałem, że zejście się robi po to, żeby zejść. I pewnie ktoś mi powie: Kamilson, przecież tam masz wodę, dlaczego tam nie skaczesz? Bo będę chciał jakoś wrócić. Proste. Proste po prostu, proste. I jakby tutaj teraz tam wykombinować, żeby dało się zejść? A może gdybym tak...
Gdzie one? Jeszcze... Patrzcie, szkielet, widzicie? Mam trochę rozjaśnień mrok w umysłach. Co? Że idą do światła te. Jak one się nazywają? Zombie i inne te potwory, poczwary jedne. Ciekawe. Nie powiem. Tak właściwie jakoś idzie teraz. Chodzimy, złazimy i nie wiem, jakie jeszcze synonimy wynajmę. Jak to idzie dobrze nam. Jak to dobrze idzie. Gdybyście mieli jakiś pomysł, co zrobić w kolejnych odcinkach, to bym prosił o napisanie. I jak to idzie nam na razie? Dobrze nam idzie. Chyba po raz pierwszy uważam, że niedługo skończy mi się kobyl. Tam na razie się nie wybiorę. I jestem właściwie ciekaw, jak to jest, że się save w końcu zepsuł, mnie nie zepsuł. Nie wiem, o co chodzi. Będę chciał zobaczyć. Nad lawą. Siedzę nad lawą. A co to oznacza? Że będę chciał coś wziąć, taką lawę. I wodę też sobie weź potem. Jak stąd wyjdziemy, to chyba zakończę odcinek. I sobie tutaj to wszystko potem zeksplorujemy. Albo ja w własnym czasie, jeżeli powiecie, że nudzi was łażenie po kopalniach i wolelibyście zobaczyć, jak ja coś buduję już. Ale na razie nie ma z czego budować, bo trzeba się trochę ulepszyć. A to co to jest, że ja stąd tutaj, że nie wiem. A tak, pamiętam, tutaj kopałem to wszystko, żeby tutaj mieć. Na ten parkour dziwny. O, i tu jakieś coś, jakiś kobel tu był. I gdzie to, że tutaj są pająki? Nie. To chyba pająki są z tego starego spawneru. A tutaj są pająki pewnie. Tak. Są pająki i lepiej to zakryję, bo znowu mnie zabiją. To ja już pamiętam, co tutaj było. Jestem ciekaw, jak to jest. Jak to tutaj wszystko wygląda mi. To, że tutaj wychodzę, pamiętam. I że tutaj to jeszcze istnieje. Jak ja mogłem to w ogóle przegapić? A nie, to nie, to jest. Nie, nie, to okej, okej. Jak ja mogłem to właściwie wszystko przegapić? Niech ktoś mi powie jak. Jak mogłem to wszystko przegapić, co tutaj to właśnie widzicie? To Herobrine załadował stone'em, to... Nie wiem. Nie wiem, ja nie kumam tej gry. Mi się wydawało, że ją rozumiem.
Przypomniało mi się teraz, gdzie ja zostawiłem tam wejście do tej jaskini. Dobra, wiem co zrobię, żebym już nie zapomniał, żebym nie był kolejną taką gapą. Dobra. Tym żelaznym będziemy kopać. Żelazo to nie diamenty przecież. Ale diamentami samymi nie da się wyżyć w Minecrafcie. Ile? 15 bloków. Na 15 bloków to będzie chyba wystarczyć. No jak mogłem takie coś zapomnieć? No weźcie mi powiedzcie. I to nagle wszyscy mi piszą w komentarzach teorie swoje, jak mogłem to zapomnieć. A weźcie jakąś spróbujcie wymyśleć. Będę chciał wiedzieć, zapoznać się z nią. Wiem, że powinienem jednoblokową, ale dwublokowe też będzie wyglądać lepiej. Tutaj coś będę musiał zrobić, jakąś ładniejsze wejście do kopalni, bo nie można, bo ja według mnie tyle się nagadam, a nic nie przekażę. Bo według mnie nie opłaca się robić ładnej kopalni, tylko ładne wejście do niej. Ponieważ po co komu ładna kopalnia? Kopalnia ma być wydajna, a trochę trzeba poczekać, robiąc taką ładną kopalnię. Dobra, to idę do domu i wszystko wam powiem. To, nie powiem, tylko zakończę, co ja gadam. Co ja gadam tak właściwie. No i no widoczny jest. Jak to mi to wszystko, jak to tutaj wszystko wygląda. Mam lawę, więc nie sfajczę. Ale ładnie sfajczą. I nic, żadnego dropu, żadnego lutu, szkoda. Według mnie ze spawnerów powinno się robić nie ekspiarki, ani mob grindery. Ponieważ mob grindery to się robi w miejscach, gdzie jest ciemno. Robi się ciemne miejsca, a w spawner potrzebuje troszeczkę więcej światła. I tak właściwie się pożegnamy z wiaderkiem lawy w ręku. No i cześć, do następnego odcinka!